Załóżmy dwieście albo trzysta.
No właśnie, dlatego kolejne dziecko może.
I resztka będzie, co, co, ci, którzy są dzisiaj, będą poszkodowani, tak?
Pierwsza kość.
No nie, nie można tak powiedzieć, że...
Ja myślę, że Pan Bóg też ma jakiś plan wobec nas. Jeżeli zaplanuje kolejne dziecko, to może zaplanuje kolejne źródło dochodu.
Aria?
Ale to jest dla was niespodzianka, tak?
<laughs> Co ty tam masz?
Będzie dziecko albo nie będzie?
Znaczy, gdyby, gdyby było dziecko, to będzie problem, bo muszę prawo jazdy na autobus zrobić, bo w tym momencie już
Co ty masz, kochanie?
To jest największy problem dla męża.
wszyscy, wszyscy, wszyscy się nie zmieścimy w naszym
Śliczna.
A uwielbiamy
samochodzie.
A dzisiaj się mieszka- mieścicie?
podróżować.
Tak, dzisiaj do dziewięciu, do
O.
To i tak macie bus.
dziewięciu osób.
Proszę, jakie obgryzanko, tak.
Aha.
Ale to już potem jest
<laughs>
Samochód osobowy to jest.
mm, kategoria B, potem już autobus albo
No ale potem jest autobus.
Siad.
kupno samochodu żonie, albo któremuś z dzieci.
No dobrze, a jeżeli będzie taki plan Pana Boga, to co, naprawdę jedziesz robić prawo jazdy na autobus?
Aria, siad. No weź.
No jeżeli taki plan będzie, to myślę, że to kupi żonie.
<laughs> Większa ta kość prawie od niej.
To będzie
Drugi samochód, tak?
drugi samochód.
No ale to jest dodatkowy koszt.
Utrzymania samochodu.
A co?
Wiecie, że będzie e, nowe dziecko w rodzinie?
Kupno też.
Aria?
Nic o tym jeszcze nie wiem.
Nawet nie reaguje, co tam?
Nie wiecie. A czy rodzice, y, jak myślicie, będą to z wami konsultować, czy nie?
To raczej nie, bo na przykład o poprzednim rodzeństwie to też się dowiadywałam już jako, że jest, ale
A co myślicie o planie?
No to jeszcze raz zobaczymy zabranie kości, żeby nie było.
Bo rozumiem, że jesteście już wtajemniczeni, to nie jest dla was nowina. O tym planie inwestycyjnym. dziesięć procent.
O, masz tutaj.
no teraz jakieś szczegóły się dopiero dowiadujemy, ale to tak.
O, tak. Nie awanturujemy. <laughs> Nie awanturujemy się, tak.
Dobrze, że przyszliście, nie? Teraz wiecie, na czym stoicie. Jak dostawacie kontrakty z pracodawcami?
Ale nie ciągnij.
Tak.
Macie swoje pieniądze?
Znaczy.
Co tydzień dostajemy tam pewną sumę, to jest kieszonkowe takie.
Po szczepieniu nie smakuje suche, no to trzeba sobie poradzić inaczej.
I to oczywiście na spełnienie obowiązków, nie? Jest to kieszonkowe. No i to jest tak.